Siemano, witam wszystkich bardzo serdecznie, ja nazywam się Diabeuu i zapraszam was do oglądania kolejnego odcinka z Garry's Moda i jest ze mną Adzisław, Plaga i Max
Halo!
Cześć!
Max kto?
Max
<laughs>
No co ty?
Może być. Zmienię chyba sobie tą nazwę. Tylko musisz mi napisać, jak to się pisze.
Napisać, jak się pisze.
Max
O, ja wiem, gdzie on jest.
Pyryliarele.
Kto?
Może być tu w tym pokoju, ale poczekaj,
Kto gdzie jest?
To ho!
poczekaj.
Było otwarte, nie?
Wiem, było otwarte i...
Jak w...
Ty, nie ma go tu.
Czy on jest silnikiem?
Ty, nie ma go tu. Centralnie nie ma go tu, ej.
Wiem, co on zrobił.
Jakieś dymy się zrobiły w pokoju z szafami.
Myślisz, że wiesz, co zrobił?
Gdzie jest Max? Gdzie jest Max? Ej, wiem, jak zrobić super bronię.
Tak?
Jak?
Kulek.
No, jak z wody.
Co?
Kulki są z wody.
<laughs> Okej.
Z wody.
Coś mi się tu nie zgadza.
O, rzeczywiście coś tu jest nie tak.
Adzik próbował wejść na dach. <laughs> Adzik próbował wejść na dach!
Coś ty nie tak. O, to nie ja. <laughs> Aha, nie no, jednak.
Na dach?
No ładnie.
Próbował wejść na dach, bo można tak zrobić.
A to bot.
Taki bóg tu jest na tej mapie, nie? Ale zapomniałem, jak się go robiło.
Glitcha.
Aha.
Glitcha można zrobić, że wejdziesz na dach. Okej, czekaj, diabeł?
Chciałeś nas tutaj oszukać. Nieładnie.
No.
Gdzie może być diabeł?
Ale no, taką laleczką mi skakał tam, nie?
Dzień dobry.
O nie!
Te beczki to zawsze chamskie były, nie wiadomo.
Dzień dobry. O, kulka. Co daje kulka?
No nic.
Rzeczy.
Ktokolwiek widział, ktokolwiek wie.
Kulka leczy.
W ogóle z kim ja jestem w teamie?
Z diabełem.
A, dobra.
Z szatanem. Okej, czekaj, czy tutaj były te pralki?
Tak.
Chyba były, okej.
Tak.
Czekaj, <laughs> butelki, wszystkie były, okej,
Tak?
Co tam szukasz?
to było. Krzesełko, nie, to nie. <gasps> Ej.
O nie.
Plaga, czy ty otworzyłeś drzwi?
Ja sobie poszedłem.
Sprawdź, no beczką otworzył.
Ej, what the fuck? Ej, nie mogę zamknąć tych drzwi, dlaczego?
Teraz spróbuj. <laughs> Ej, no nadal nie.
Ej, nie mogę zamknąć...
Ja ci pomogę.
Ej, what the...
O nie. To ja przeszukałem co.
Zobacz na suficie, Max, na suficie!
Czemu podpowiadasz?
Wow, ej!
Zdrajco. Co się stało?
<laughs> Spojrzał się na sufit.
Ej, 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 ej!
Hejka.
Wow.
<laughs>
Badzinka!
Come on.
No ej, no trafiłem cię, no come on!
Zasrałem to. Ja to zostaję.
Dawaj teraz na dach.
No dobra, let's go dach, nie?
Diabeuu, dawaj na dach.
Let's go dach.
Plaga, chodź.
Ej, wszedł na dach!
Dobra, dobra.
No bez kitu!
I fucking unbelievable. No hejka.
Serio nie trafiłem go jeszcze!
Przepraszam.
Jaki kurda cieciu! Dawaj go! Jesteś otoczony!
O nie.
O, o.
Dobra, schował się tam, schował się tam.
No jestem, no hejka.
What the...
<laughs>
Wow, bardzo ładnie.
Yeah!
Mamy go.
Nie macie szans na mnie.
Hej, Maxu, mam plan.
Masz plan? Ja też mam plan.
To będzie plan.
Ja to bym na dach wszedł, ale nie próbuję teraz.
Ja też mam swój plan zawsze na tę mapę.
Znowu na dach? O co chodzi?
Ale nie próbuję teraz.
Chodź na dach.
Dobra.
Yeah.
Don't you try.
Ja mam tu plan, zobacz. Robisz tak.
Aha. Ej, tu na dole jeszcze nie byłem.
Spróbuję.
Ale jaja.
Robisz tak, zobacz. Robisz tak. Cyk, bierzesz to.
A, no.
Cyk, bierzesz to.
Coś mi tam śmierdzi świndrlem.
I co, szopę zamknęliście już?
Cyk, bierzesz to.
Świndrl.
To jest dobry plan, powiem ci. Tylko musimy to zrobić szybko.
<laughs> No.
Ale nie zajdą tu na dół.
A, wiem co robisz, dobra, wiem, beczki rozwalacie, beczki zwalacie na schody, ja wiem.
Nie ma opcji. Pa, pa, ra, pa, pa, pa.
Nie.
Tak, zwalacie beczki.
Prawie zgadłeś.
Nie.
Blisko byłeś, ale nie chodzi o beczki.
Prawie ci wyszło.
Chodź. Ja tam wchodzę od razu, dopóki jeszcze jest na ten.
To go beczki man.
Tu, tu, ru, ru, ru.
<laughs>
No wcale się nie udało.
O shit.
Tu, ru, ru, ru.
Dobra, tak.
Kurde.
Plagu.
No, wcale beczki ten.
Nie, jakie beczki? O co chodzi?
<laughs> Teraz czas uciekać.
Ej, tam na dole spadł, uciekł na dole jeden.
Czas uciekać!
Nieprawda.
Nie.
Uciekł jeden, no z beczką uciekł.
<laughs> Naprawdę plaga uciekła?
<laughs> Właśnie prawie mi się udało, ale niestety.
Nie, niestety.
Nie, niestety.
Bywa i tak.
Dobra,
Kurczę, diabeł, weź się przesuń.
dobrze, może będzie rzeczywiście wygodniej troszkę.
No. <laughs> Ej, no bez kitu, bo ja umrę zaraz. Czemu jesteśmy ten, co jest?
No, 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 osłona, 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 osłona,
O nie! Załatwił mnie!
Jaka osłona?
osłona!
Uuu.
Beczki!
Było tak blisko, no.
Ale tyle HP.
Prawie się przedostałem, no.
To był najlepszy plan.
A ja wiedziałem, że wy tam chcecie wejść.
Tak cię dotknąłem dupalem, nagle takie... Co jest?
No nie. Chciałem udawać, że się, wiesz,
O.
Wow.
przesunąłem, nie?
No jest udawanie gościa.
No niestety, nie udało się.
No dobra.
Dobra, ja teraz na dach...
Plaga, plan nie wypalił.
Nie, to... Wiecie, ja na dach teraz nie wchodzę wcale, nie?
Nie wchodź na dach.
Nie wchodzę na dach żaden.
Ale nie wchodź na dach w ogóle.
Ja wejdę! Wejdziesz!
Nie weszłeś!
Wejdź!
No nie weszłem.
<laughs> Nie weszłeś!
Wejszłeś. Wejszłeś.
Wejszłeś.
Nie weszłeś.
Ej, ty ten! Table flip!
Jestem hardcorem.
Nie jesteś.
No w życiu mi nie wyszło.
Dobra, zobaczmy, zobaczmy, gdzie oni poleźli.
Tadadum, tadadum, tadadum.
Dobra, drzwi są otwarte.
Czyli pewnie znajduje się ktoś na dachu.
Na pewno.
No chyba coś ci nie wyszło, Adzik.
<laughs> No jak?
Znowu.
Znowu. A próbował, patrz.
Kolejny raz ci w życiu nie wyszło.
Ej, ale ja nie wiem, którą tu się lampką wchodziło wtedy.
Nieładnie.
A nie lalką się wchodziło?
Co to było?
Serio? Ale szybka runda, ej.
Chciałem ci wody dać!
On biegał pode mną i trzymał w ręku butelkę.
<laughs> Ale szybka runda. Naprawdę.
No.
No ja mam teraz plan, ja mam teraz zarąbisty plan.
O nie. Tak?
Chciałem być taki fajny na odcinku i chciałem wejść na dach, ale nie.
Mam zarąbisty plan.
Daję rady się.
Znowu.
Nie, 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 czekaj, czekaj, czekaj.
Musisz nagrać tutorial, jak wejść na dach.
Fuck, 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 fuck!
Zrobię kiedyś tutorial.
Okej, dobra, jest.
Co?
Go, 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 go.
No, teraz szopę oblegacie pewnie.
Go, go, Power Rangers! Go, go, Power Rangers! Go, go, Power Rangers!
Co tam Power Rangers go?
Wyszło mi.
Dobra, ta mapa jest tak obegrana przez nas, że ja tu wszystko
Coś mi tu śmierdzi.
Nie? <laughs> Wszystkie kryjówki już są wiadome tutaj.
znam. Wszystko znam.
<laughs> Dobra, plaga, ani się rusz tutaj, ani się rusz, ani się
Nieprawda. Nie, nie, nieprawda.
Dobra, tu nic nie ma.
rusz. Nawet się nie ruszaj.
Czemu tych drzwi nie ugramy?
No lol, chłopaki.
O, nie wiem, nie wiem, ja nic nie wiem. <laughs>
Nie wiadomo nic.
Hy, hy, hy.
Jak nie wiadomo, o co chodzi?
Ej, co to za kula?
O co chodzi?
Ło, wziąłem jakąś kulkę z hapekiem.
Woohoo! Woohoo!
Mhm.
Weź, weź, tak.
Tam są super tajne itemy.
Wziąłem.
To są nasze cukierki.
Super tajny item. Ej, to...
Porozrzucaliśmy na całej mapie dla was cukierki.
Mhm.
Ej, mam nadzieję, że nie jesteście w beczkowym, co?
Ej!
Nie no, czemu? Jak drugą rundę pod rząd?
<laughs> Nie no, chłopie, no właśnie.
Przecież to by było głupie.
O!
Za kogo ty nas masz?
Nie, tam tu nikogo nie ma.
Zajęte!
Ej, jakie...
<laughs>
Zajęte!
Dobra, to idę.
Podasz mi mydło?
Nie, ja się nie schylam po mydło.
Czym były tamty?
Tak naprawdę jestem poborcą podatkowym. Dzień dobry.
Dobra.
Czym były tamty?
Dzień dobry.
Jak go tutaj, ja w ogóle gdzie on jest?
Wiem chyba, gdzie znaleźć tego ostatniego, wiecie?
By to bardziej było dobrane, jakby na przykład Max się w swojej taśmę zamienił, a to byś był gościem.
F3 były tamty, okej.
<laughs>
No, <laughs> czemu ja?
No. Z pewnością.
Ale w dwuwarstwową minimum.
O! Tutaj...
To jest wszystko okej.
Nic się nie zmieniło. Czyli góra zostaje.
Zostaje góra, tak.
No.
Zostaje góra. Co mnie tu za pudełko trzyma?
Plagus, ty jeszcze żyjesz?
Właśnie jestem zaskoczony, bo znaleźli mnie jako dziadka.
No.
Dali mi żyć,
Przywitał się i poszedł.
I uciekłeś.
a później dali mi uciec. I uciekłem.
O Boże, o Boże.
I mnie już nie ma.
To był ich największy błąd. Chodź do mnie.
Ale nadal jestem dziadkiem.
Chodź do mnie, ja ci napiszę, gdzie ja jestem.
Nie ma problemu, ziom.
A ja to wszystko widzę.
No to zaraz napiszę, podpiszę ci się na prawym pośladku, zobaczysz ołowiem.
Weź, napisz, ziom, to.
Napisałem ci.
Tup.
Tylko nie zdradzaj mojej kryjówki, bardzo cię proszę. Bądź dobrym kolegą.
Aha.
Mhm.
To niezła uciekająca beczka. Widziałem to.
No jest beczka uciekająca gościu.
No dobrze, rozumiem. Najzbeczka, majnyga.
Ale gdzie uciekła?
Naprawdę? Beczką byłeś?
No, nadal nią jestem, ale
Ktoś uciekł beczką.
O!
widzę, że kolega mnie tutaj troszeczkę zgubił.
<laughs>
Wrócił się niepotrzebnie.
Wiesz?
Ale tutaj nudno.
Się w Beczkolandii chowa, no to tak jest.
Ojeju.
Ale wiesz, że to jest takie... Bo ja wiem.
Co?
No. Co?
Serio?
A, pod samochód poszedł.
No i dobrze.
<laughs>
Ja tylko przebiegałem obok.
Dziadek Mróz go zabił.
Aha.
Wiesz, gdzie ja jestem?
No już teraz wiem.
No.
Here?
Teraz wiem.
Nie, ja cię nie znajdę, chłopie.
Przechodziłem obok auta i mnie zabiła grawitacja, rozumiecie?
No i no widzisz.
Bo pewnie był rozpędzony.
Co to jest?
Na pewno. No ale to twoje, to powiem ci OP. OP, OP.
Nie, no gdzie tam OP? O Jezus. Ojeju.
Pewnie po dachu skacze.
OP, OP.
Nie, ja nie wiem, jak tam dach wejść nawet.
Jak skakać skacze, ale nie po dachu. <laughs> Może daj im jakąś wskazówkę.
No właśnie.
Śmierdzi mi tu kupą coś.
Może
Wskazówka.
Bip, bip.
wiesz, jakiś plan dojazdu.
Bi, bi, bi. Let's go.
Co?
Nie wchódź tam.
Nie wchódź tam.
Wow.
O! <laughs> Nie!
Co? Zginął?
Ej! Jak nukiem? Co to ma być?
Wow.
No jakoś, kurczę, pomyliłem się przyciski.
Nub dub.
No ja ci zaraz dam. No nie.
O, ale to była dobra runda.
Wiem.
Podobało mi się.
Kurczę, muszę teraz spróbować na ten dach wejść.
No też.
Znowu?
No znowu muszę spróbować.
O, Jesus. Okej.
Uparł się okropnie.
Uparł się, tak. Tylko wiesz, jak on tam wejdzie, to już nic mu nie zrobimy, nie?
No wiem, że runda będzie stracona.
No.
Tego się dziwię, że próbuję.
Gdzie jest runda?
Ale może spróbować z dachu, laleczką hula, skoczyć na tą lampę, na którą zawsze chciał skoczyć.
Ta gierka się ze mną nie współgra.
Uuu.
Oho, chyba mu się znowu nie udało. Dobra, idę po killa. Darmowy frag.
<laughs>
Bierzemy do... A, bo udało mu się.
Ściemnia.
Udało mu się. Cham jeden!
No nie.
What the fuck?
Czekaj, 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 ej, don't shoot, man. I'm friendly bleach, okay?
No dobra, dobra. Okej. Friendly bleach. Friendly beach.
<laughs> I'm friendly bleach.
Friendly bleach.
Co ty próbujesz zrobić tutaj, no?
Chciałem się przynieść krzesełko.
Friendly bleach.
A, usiądę sobie, poczekaj.
Smacznego. Dobrze. Proszę.
Naprawdę?
Rozwaliłeś mój prezent, chamie!
Co? Gdzie?
Prostaku. Dam ci buteleczkę rozpieczoną.
A to ja nawet jej nie złapałem! To trzeba mówić, że mi dajesz.
Proszę.
Daj mi ją, no. Masz.
Koniec z nami, O,
Położę, poczekaj,
Koniec znajomości.
wow, ale się... Dobra.
spokojnie, no nie no, co robisz?
Sorry, jestem prześwitującym stałem.
Poczekaj, stój, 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 no, chciałem ci ozdobę dać.
Okej.
Siup.
Patrz.
Chłopaki.
Świąteczną?
Patrz, patrz, patrz.
No.
Chair flip. I stoi, parala!
Czerw.
Niezłe triksy.
No Max, dawaj, przyjdź mnie, zabij, proszę.
Dobra, mam go w kuchni. Nie wychodź.
Dobra, chodź, idziemy wpierdzielić.
Dobra.
Max, dawaj, zabij mnie.
To jest moje
Dobra.
Cześć.
krzesło.
Cześć, krzesło.
Pokaż, Adzik, pokaż się, Adzik.
Ej, kumple, zamknijcie tę szopę.
Show yourself.
Jadę ci wpierdolić.
Show your...
Aha!
Aha!
Ty nie jesteś wcale na
Okej.
Rozjedź ją.
dachu.
Nie zamykaj tej szopy.
O nie, rozjechał mnie.
Nie zamykaj tej szopy.
Ej, weź mnie tam pchnij.
O nie, nie mogę się ruszyć.
Przepraszam.
O, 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 o!
Pchnąłem cię?
Zaciąłem się. O, zostaw mnie! Zostaw mnie!
Bziu.
Kabum!
Nie muszę otworzyć
Bum!
Czekaj, czekaj.
drzwi.
Ej, czemu nie mogę otworzyć drzwi?
O.
Halo, o co chodziło?
Jaka biedula.
No krzesła nie mogę otwierać, to jak?
Jaka biedula.
Jak to? Bo nie mam rączek. A.
Bam.
Nie, no dokładnie, masz nóżki tylko.
No.
Okej, jak, w co by się zamienić tutaj?
Nawet cztery.
Szybko, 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 idź.
No, nie aż tak szybko, bo wiesz.
Ej, napiłem się herbaty.
A, powodzenia, powodzenia.
Się napij.
Czyli w kuchni sobie siedzisz?
Poink!
<laughs> Tak, nie, no akurat się zaspokoiło.
No zamień się, no zamień się w to! No zamień się w to!
A nie, bo czekaj, bo ty ze mną grasz, dobra, ze mną grasz.
Trzeba było obkroić, trzeba było obkroić.
No zamień się w to!
Nie, po prostu bym się napił herbaty, tak
Nie mogę się zamienić!
Aha.
stwierdziłem.
O nie.
Ojej. Oj, plaga. Plaga, plaga, plaga.
No.
Pomóż mi, pomóż mi, pomóż mi, pomóż mi, pomóż mi.
Malaga tiki taki i kasztanki.
Dobra, szukam, szukam, szukam,
Okej, dobra, już.
O!
Oh fuck, oh fuck, oh fuck, oh fuck.
szukam, szukam. Tu nikogo nie ma.
No! Plagu, co ty robisz?
Co? Ja nie!
No!
Dobra, let's go.
Nie chcę tego!
O.
Nie!
Okej, rozumiem twój ból w tym momencie.
Pewnie siedzą w kibelku.
Pryry.
Nie.
Co to za śmieszkowanie? Ja.
Cześć. Cześć.
Tu nic nie ma.
Jestem przyjaznym meblem.
Pa, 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 pa.
Witam cię.
360. Co tam podniosłeś?
Tirta 60. O, co to za butelki?
Coś ci w buzie weszło. O, wow, Piotrek.
A, uciekaj, dobrze! <laughs>
Run.
A kuku?
Run Flores.
Run. O nie, zabili mnie.
O, jak ja bym se poleżał na łóżku.
Oj, to smutna muzyczka.
A nie, bo czekaj, bo to nie Max.
No smutna muzyczka jest spoko.
Murzycka,
Kurde.
Muzycka.
ckaczka, ćkaczunka.
O, fuck! Widzicie, jak się obróciłem chyba.
O!
Calculated.
Nie, nie widziałem właśnie, tylko tak jedna rzecz, która stała normalnie.
Mogę zrobić takie 360.
Dobra, dobra, dobra.
Dobra. O, co to ma być? A zmieniamy, nie?
Reset, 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 reset.
I want be the hero man.
Nie chcecie switch?
Szybko reset, reset.
No, no switche.
No switche?
No switch.
No switche.
No switch.
Momencik, bo się wszystko pozacinało teraz.
Szybciutki. Szybciutki resecik.
Przyjdziesz mnie, diabeuu, odblokujesz, bo się zacięłem.
Dobrze, już lecę.
Szybko na dworze jestem, dawaj, szybciutko.
Dobra, lecę.
O, na dworzu jest, dobrze.
Już lecę, już lecę.
Czypu, czypu, czypu.
Tak, kurde, nie mogę się zmieścić. Trochę chyba złego.
I 3, 2, 1. What? Nie, nie.
Piotrek!
Miałeś robić.
O nie, nie zdążyłem!
Miałeś restart zrobić, szybko.
To mamy inną mapę.
No wiem, robiłem już.
No nie!
Ale to już bardzo, wiesz, długo ten...
To let's go in a mapa.
Chodziło.
A zobaczymy, co to za mapa.
No właśnie, może jest fajna.
Zobaczymy.
Nie, Riverbank, nie mam tej mapy, o nie.
No to se ściągnij.
Co?
Nie ściągnę se.
Pokaż mi ją, jak ona wygląda.
Joe, everyone lives.
What the fuck? Co to jest za mapa?
O nie, to nie ta, to jest zła mapa, nie.
Nie, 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 nie. Daj Motel Blackę znowu i tyle.
Nie.
Jak to jest Motel Blackę?
Mapę... Motel Blackę.
Motel Blackę. Nie. Albo daj Motel Blackę, ale tą inną wersję.
Prop Hunt. Chyba nie mam, wiesz? Żadnej.
No nie masz, no to masz to nie
No.
Kurczę,
ma.
O.
Ciul.
początki Garry's Moda na tych mapach, pamiętam.
Motel Blackę.
Motel Blackę.
Stare dobre czasy.
Sentymencik.
No.
Uci, uci. Ram pam pam pam.
Sentymencik?
Umca, umca. To jest zmiana drużyny jakaś?
No, ja jestem nowym królem ten, plebanii. Znaczy Albanii.
O, będzie zmiana.
Hehe.
Jestem królem! Coś tam.
Tego.
Let's go, I'm with Plaga today.
O.
O Boże,
I'm
Yo,
jestem za dzikiem.
gonna...
diabeuu.
Yo, hello, my friend.
Będę za dzikiem.
Pega, you're not my friend, you're my brother, my friend, you know?
Mówisz? A gdzie idziesz?
Nie, nie, ja, I know, I know.
No, you know.
Bo oni już są.
My brother, my friend.
O, fuck you.
Dobrze, to idę do propsów.
Propsujesz tu troszeczkę, Adzior?
Fuck you.
Troszeczkę.
Nie jest dobrze, panowie.
Propsy w propsach?
Czujesz, no to się zgadza.
Ale czemu nie
Nie jest dobrze.
No dobrze.
jest dobrze?
Nie jest dobrze.
Propsy w propsach, turlaj dropsa.
Zamieniłeś się w
Maxu
Nie jest.
ciężarówkę?
zmienia
No.
Autko?
No.
Ło.
dropsa w mopsa.
Nie jest szybka runda to będzie.
Ja to bym się w silnik zamienił.
To będzie bardzo szybka runda.
Dzień dobry.
Twoja...
Cześć. Dobry.
Cześć.
Nie przyjmuję kolendy. Nie przyjmuję kolendy, zostawcie mnie!
Jeny, co za młyn się zrobił.
Ale szkoda właśnie, że propami nie da się zabić kogoś. Byłoby tak fajnie.
Mhm.
Byłoby beznadziejnie.
Właśnie.
Zabijał nas.
Prop nagle z dupy wyciąga pistolet i co?
Zamienisz się w auto.
Py.
I rozjeżdżasz wszystko.
<laughs> Na respie, zanim się odfrizują. To by było całkiem ciekawe, nie?
<laughs>
<laughs>
Mam taką fajną kryweczkę, tylko muszę się zamienić w coś i się nie zablokować.
Na dachu, na dachu.
O, po, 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 po,
O, na dachu.
Nie, zapomniałem o tym dachu nawet.
po.
Nawet tam nie próbuję już wchodzić.
Mhm. Mhm.
Na pewno.
To chwała ci za to.
Dobrze. Ale jak przecież z tobą gram?
Dobra. No ze mną jesteś, tak?
No.
No dobrze, no.
Dobra, to idziemy teraz robić. Zabijać.
Shotgun w łapę! I jazda.
Czy eliminować?
Eliminować.
Tutaj ktoś jest?
Nope.
Emanować.
Nie ma. Czyli idziemy dalej.
A czekaj, ja muszę jedno sprawdzić jeszcze, czekaj. A kuku? Nie.
Trzy tyry, ty, tyry, ty.
O, beczki się wywaliły, nie.
Trzy tyry, pry, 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 ty.
Sądzę, iż mogą być w domu.
Mnn.
Co to za zmianka tutaj? Proszę się ogarnąć.
Ale nie wiem, czy jest ich tam dwóch, czy jeden.
Wow. LOL?
O lol?
O lol?
Lol, lol bardzo?
<laughs>
Co się stało?
O.
Wypadł.
I ta...
Kurwa, moje pole!
Ej, ręka ci wystawała.
Zostaw!
Co?
Nie, bo się zablokowałem.
Wow. Jak ty tam wlazłeś w ogóle, ej?
Co?
Nie wlazłem.
Uuuu.
Jak ty tam wlazłeś?
Co to było?
Nie wlazłem.
Jak ty Nie rób tego, diabeł. Jest w kuchni. Adzik jest...
Nie.
Harris kuchnia, zaraz tu
Diabeł.
Bam!
Kuchnia, kuchnia, przybywam.
Bam!
Kuchnia, przybywam!
Yeah!
Ej, no nie
O.
Ej, no.
strzelaj znów tuby, dobry.
Czemu strzelasz z noobtuby?
Nie, ej, czemu to się przestawiło?
Halo? Co się przestawił?
Adzik, nuki na 30 sekund, hańba ci.
A nie, no ale ty...
Drugi raz już.
A nie, bo myślałem, że bazukę mam.
Sio.
O, to tym
Tym
A, no to
bardziej.
bardziej.
bazuka to można, nie? To luz.
No nie, Max, przyjdź na chwilę. O dobra, już nie musisz.
Już nie mogę.
O nie.
Jestem zbyt zajęty. Zbyt zajęty sobą jestem, żeby ci pomóc.
Smutek i żal.
Dobra, dobra, spoko. Już spoko.
A jakbym zrobił tak? Kuźwa, nie.
Znowu w życiu mu nie wyszło.
Albo siak.
Nie chciałem zrobić tak.
Przyniósł znów tuby przed czasem.
Okej, okej.
Daba tam,
Zrobić tak.
Pa, para, pa, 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 pa.
daba tam, daba tam.
<laughs>
Tak się zdarza, nie?
Pararara.
Nie jest dobry pomysł. No fuck you!
Dawaj, Max, w dużą rzecz się zamienimy. Ja
Nie.
U.
się zamienię w bardzo dużą rzecz.
Tak?
No, naprawdę.
Na pewno.
Ja też. Ja też bardzo dużą rzecz się zamieniłem, tak.
Ta rzecz ma coś około 2 ton.
No na bank.
Co?
Pom, pom, pom.
No na bank.
Chyba kłamiesz.
Coś ma pom, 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 pom.
Nie kłamie. No może ma mniej, nie wiem.
3 kilo.
Kibel.
<laughs> Tak pewnie o 1900.
Kibel! No na bank!
3 kilo.
To jest bardzo ciężki kibel.
Może to jest szczotka do kibla.
Ciężki kibel do zgryzienia.
Ona dużo waży.
Nie, no powiem wam tyle, że to jest czerwone.
Jest! Czerwone? Na tej mapie?
Jesteś autem?
Co na tej mapie jest czerwone?
Nie, nie jest.
Poczekaj, poczekaj, poczekaj.
Kłamie.
Może być auto.
Kłamca. Nie, to nie jest auto.
Może być auto, no. Może być auto.
Halo?
To hejka!
Co tam?
Co się z tobą dzieje? Skąd to zwątpienie?
Ojej.
Masz 3 sekundy, żeby...
<laughs> Jednak jest autem.
O nie, o nie!
No mówiłem, że jest autem.
Uciekamy stąd!
Co?
O nie, odjeżdżamy!
Nikt nie wierzy Maxowi. Przejedź ich.
O nie!
O nie.
O tak.
O kurczę.
O ja.
<laughs>
O, serio? Adzik.
Jest w tym budynku.
Adzik, serio? Co ty wyprawiasz tutaj? No fuck you!
Uuu.
Adzik! Straciłeś moją kryjówkę!
Co? Co?
<laughs>
Co to było sprzedażowo mocno?
Gdzie byłeś, Max?
Butelką na półce! Fuck you!
O kurde.
<laughs>
Uuu.
Jakbym ten stół za sobą nie posunął, to
Kuźwa,
Jak go
by było...
Ale
musiał to przyjść i
sprzedał?
fail!
Akurat tam wbiegł.
stracić moją kryjówkę, no.
Nie no ładnie, mi się podobało na przykład.
A przyszli do mnie raz i nie zauważyli mnie. To musiał Adzik kurna przyjść tutaj, zrobić bałagan.
Ty się wygadałeś.
Ja się wygadałem? Ja nic nie mówiłem właśnie.
Powiedzieć, no Adzi, kurde!
No w sumie tak, no.
Ale to były jedne otwarte drzwi. <laughs> Tak tylko można wejść.
O, taka mega kryjówa.
Masz szczęście. Już miałem na ciebie krzyczeć głośno.
No. <laughs> Hańba ci!
Coś mówiłeś?
Hańba ci.
Ja na początku tam wpadłem, zamieniłem się w pralkę, we wszystko to
Do prania potrzebny jest raz.
No widziałem właśnie, zrobiłeś taki rozpierdziel w tym pokoju,
największe.
No powiedziałbym tak średnio, Piotrek, ogólnie.
a tak czysto było. Dobra, Pietrki, gdzie jesteście? O!
Ja pierdolę.
O!
<laughs>
O! Czy wy jesteście?
Piotrek, twoje grube dupsko mnie zgniotło.
Czy wy jesteście za samochodami gdzieś?
Na pewno nie. Na pewno nie.
Powiem ci, że nie. A nie widać cię tak by the way, nie ruszę się, nie
Nie? To nie...
Tak?
skapam się, no.
Okej. Jak to wygram, to podwójnie, bo cię zabiłem też.
Wygrasz, wygrasz, wygrasz. Czekaj.
Jak nie widać go?
Ale widzisz to?
Widzę to, ale nie widać cię.
Troszeczkę jakby to się trochę.
Już dobre, no. Po prostu jest włączone. I bur, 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 bur. <laughs> O, dobra, czekaj, nie rusza się teraz, nie rusza się.
Co?
Mhm.
O, jest git.
Coś mi tutaj...
Poważnie?
Tak, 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 tak.
Coś mi tutaj...
O, bardzo dobrą kamerę tutaj z tego.
Tylko zaczynasz nagle wlatywać w górę i to jest dosyć niepokojące.
Właśnie o tym mówiłem, że tak.
O, okej, dobra, poczekajcie, zaraz.
Pewnie jest pralką.
To jest tak jakby nabrałem trochę pary, wiesz.
Jest pralką.
<laughs> Hello!
Jest pralką, na pewno.
Nie, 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 to jest włączone, już daj sobie spokój, typie.
Ale o co chodzi?
Dzień dobry, dzień dobry.
Pomyliło się coś panu.
Cześć.
Włączę obroty większe, pr, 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 pr.
Mówiłem?
No dawaj, rób coś, no.
Ile RPM załączyłeś? Dawaj.
<laughs>
Aha.
Yeah!
Psiu.
Aha.
Można zabić propy nie wystrzeliwując ani raz?
Można, oba zginęły same od siebie.
Okej.
Znaczy, to ty mnie zgniotłeś dupskiem, a ja to się sam zgniotłem.
Max, dlaczego użyliśmy bazuki, jeżeli nie można tak wcześnie?
Ty się tu nie czepiaj teraz.
Mnie zabiła grawitacja, zresztą to już po rundzie.
No.
Pararara.
Łapam.
Łapę?
Łapam. Ej.
Łapę, kosmos, dupę. Dupą.
Jestem głodny trochę.
Ja też.
Finałowa runda?
Ja nie.
Okej, okej.
Let's go.
Finałowa runda!
Let's go!
Bo ten. Fajnie jest.
Jestem bardzo gotowy. Ale i tak mnie znajdziecie.
Zjeść.
Tak nie znajdziemy, mój say.
Znajdziecie mnie.
Chłopacy.
Nie chcę wywierać na was presji, ale znajdziecie mnie.
<laughs> O kurczę, zapomniałem, że ten drzwi się nie otwiera w drugą stronę.
Co?
<laughs>
Yes.
Ja, no nie, no Adzi.
Adzior.
Myślałem, że szopa tylko w jedną stronę się otwiera.
No, ja jednak nie.
Schował się za drzwiami, które się otworzyły nie w tę stronę. Ja tak się schowałem w łazience kiedyś.
Tak?
<laughs> I co, otworzył się też nie w tę stronę.
No, <laughs> nie w tę stronę się otworzyły totalnie.
<laughs> Można, można. Okej.
Ja wiem, gdzie jest Max. Idę po ciebie, Max.
No, dawaj, no idź, no dawaj, chodź.
Mam dla ciebie prezent.
Czekam, czekam! Czekam na ciebie, chodź.
Cześć.
To nie zła lampka.
No gdzie jestem? No, mów. Mów mi, gdzie jestem.
Pago, kurde, nie?
Tu.
Jaka ten, nice lampka.
Tu jesteś, pa.
Niezła lampka, gościu.
To ty.
No już nie żyje, nie? No to wiesz. <laughs> Taka pomarańczowa. Pomarańczowa tak.
<laughs> Co tak aż ty?
Dobre, pomarańczowe.
<laughs>
Mhm.
Nie, kurczę, niezły, niezły, nie?
Co ty wyprawiasz?
Pepyry.
Co? Słyszę jakieś dźwięki co chwilę. Co wy tam robicie?
Nic się tutaj nie dzieje.
Barwkujemy.
Proszę się uspokoić.
Co ty robisz?
Nawołuję do zaprzestania agresji.
Zaprzestanie agresji. Eee.
Really?
Zaprzestać agresji.
No.
Gdzie on jest?
<laughs> Plaga, nie zauważyłeś, że czasem coś zniknęło z pokoju?
No, wywaliła się wieżyczka.
Nie.
Coś ci zniknęło z pokoju chyba.
Pralka, pralka, bęben, bęben uciekł.
Nieprawda.
Coś ci umkło. Ujej. Dobra, nie mam już.
Nic nie umykało stamtąd.
Jestem, jestem. Umknęło, kurwa, blicz ci uciekł, typie. Goń go.
Nie blicz!
Ta.
Krzesło!
Krzesło?
<laughs> Krzesło! Cały czas byłem krzesłem.
Krzesło, krzesło.
No to w dobrym pokoju cię szukałem.
Dawaj, dawaj Max na dach, na dach, dawaj Max.
W bardzo dobrym pokoju mnie szukałeś.
Dawaj Max na dach.
Ja nie umiem!
Max na dach.
Podchodzisz do szafy,
Nic nie mów mi!
No.
spacja
Nie mów
Dobra, no daj sobie spokój z tym
i E.
mi!
dachem.
I wszyscy pobiegli do tej szafy.
<laughs> Nie zdradzaj mojej kryjówki.
Maxu.
Tak?
Mam dla ciebie prezent.
W ogóle przez cały czas byłem tam właśnie, gdzie mnie szukałeś, tam w pralkach, byłem krzesłem.
Mhm.
Potem się zamieniłem w blicza i ci uciekłem.
Hej.
Aha, to ciekawe.
Tak jakoś tak.
Nie zwróciłem uwagi.
No.
Piotrek, ja to ogólnie stwierdzam, że my tak sobie gadogamy, hehe, gonimy cały czas chłopaków, a to
No. No.
Tak?
jest całkiem duża ilość niepotrzebnych rzeczy, które się nadaje na złom.
Oh shit.
Właśnie, chodźmy wynieść.
<laughs> To jest najlepsza taktyka, wywieźć wszystko.
Ja ci będę dawał tam na dół.
O, będzie się dało, widzisz?
Trzymaj.
To jest ogólnie trochę przypał.
No.
A czekaj, zaraz mnie jeszcze, spoko, dam sobie radę. O, dzięki.
Nie ma problemu. Proszę się zezłomować.
Rzeczywiście łatwiej. Dobra, dobra, dobra.
Oh shit.
<laughs> Wszystko wyniosę.
Może wam pomóc, chłopaki?
Jasne.
To pomagasz nam, Promaxu?
Mam wam pomóc?
Let's go.
Oczywiście. <laughs> Im więcej rąk do pracy, tym więcej ten.
Ja nie mam rąk.
Kołaczy też.
No to już jest troszeczkę gorzej, rzeczywiście. To może być...
Gdzie ten Max stoi? A, tu.
O.
<laughs> A nie, on leży, on leży.
Leżysz,
A ja.
Leżę.
Maxu?
No.
To fajnie, rzeczywiście.
Leżę sam.
My tu gadu gadu, a ja już
Spoko.
Ej, ty trochę w ścianę już wchodzisz.
zarobiłem jakieś 10 zł za
No trudno.
Kurczę.
sprzedanie złomu.
Za 10 zł już zarobiłeś 15 minut?
No, to jest...
Zarabiasz dużo złotych.
No jak zapytacie mi, tylko niedługo mi tych etatów braknie.
<laughs> Nie ma.
Tak!
Dużo złotych.
Już niedługo mi etatów braknie, Piotrek, wiesz?
Cześć.
Nie będzie już na co czegoś zarabiać.
Dobra,
Zbieram
Nie będzie na co dużo
Max,
złom, nie widzisz, kurna?
złotych już?
wyjdź z tej kubki złomu, wyjdź z tej kubki złomu.
Nie chcę wychodzić z tej kubki złomu.
Nie oszukuj mnie. A jak ci grawitacja zaraz zginiecie?
Nie zgniecie mnie żadna grawitacja ci.
Cześć. Można to podpalić później?
Tak.
To dobrze. Właśnie to zrobimy.
Bo tu już wiesz.
Tego to nie przynosiłem.
Wow!
Wow! Bo niektóre rzeczy wleciały na dach.
Ale bu. Jego tu nie ma, on kłamie.
Co robicie?
Ty gadasz? No tak nic nie wleciało.
A nic. Zbieram żołnierz, kurna.
Nie? Poleciały tak wysoko.
Nic. Ale wysoko, ale nie wleciały.
A, czy on jest na dachu?
Piotrek, pomóż mi z tą szafą.
Którą szafą?
Nie, on nie jest, przed chwilą się lampką pokazał. I se pobiegł w drugą stronę, ale jak ładna szafa aktualnie.
Już idę, cześć.
Ten <laughs> nawet szafę wyciąga.
Let's go szafa, gościu.
Halo, lampa.
Piotrek, trzeba... Trochę... Za dużo szafa, nie?
Cześć.
A!
No nie.
O! A co tu
A!
To tyle już będzie.
było w niej?
Tyle?
Nie, jeszcze jeden. A nie, dobra, nie. Czyli koniec, dobra.
Tak,
Konie.
Tak.
trzymajcie się. Hej!
Koniec, koniec.
Dziękujemy.
Siemanka.
Pa!
Cześć.